Cześć, z tej strony Dominik, witajcie w kolejnym filmie na kanale Eko House. Czy wiesz, że Polska jest jednym z krajów Unii Europejskiej, które najbardziej cierpią z powodu niedoboru wody? A teraz wyobraź sobie, że masz w ogrodzie darmowe źródło czystej wody, którą możesz wykorzystać codziennie. I to legalnie. W dzisiejszym odcinku opowiem, jak przydomowa oczyszczalnia ścieków może dać Ci niezależność, oszczędności i zielony ogród nawet podczas suszy. Zacznijmy od faktów. Retencja wód w Polsce to tylko 6,5% potencjału. Gminy coraz częściej wprowadzają zakazy podlewania ogrodów, napełniania basenów czy mycia aut wężem. Tutaj wchodzi technologia biologicznej oczyszczalni ścieków VH6 PREMIUM. Ten system działa na bazie osadu czynnego, to znaczy, że ścieki są natychmiast napowietrzane i rozkładane przez mikroorganizmy tlenowe. Bez zapachu, bez hałasu, bez problemów. Na końcu otrzymujesz czystą wodę, którą możesz spokojnie wykorzystać w ogrodzie. To nie tylko ekologia, to konkretne oszczędności. Rodzina czteroosobowa odzyskuje średnio 194 tysiące litrów wody rocznie, a to oznacza nawet 2900 zł oszczędności. W porównaniu z tradycyjnym szambem to przepaść, tam opróżnianie co 2 tygodnie, uciążliwy zapach i brak możliwości ponownego użycia wody. Dzięki oczyszczalniom Eko House możesz zasilać ogród w sposób ciągły i to wodą bogatą w minerały. Dlatego przed podjęciem decyzji warto porozmawiać z ekspertem. Wejdź na stronę ekohouse-oczyszczalnie.pl albo zadzwoń pod numer 603 310 919. Pomożemy Ci dobrać idealne rozwiązanie. Do usłyszenia w kolejnym filmie.